Połowę tego meczu. Też nie wiem, co tam się dzieje. Chyba minuta ciszy za to, że będziemy to musieli oglądać przez najbliższe minuty, ale zobaczmy, Jacob i piękna obrona Zioberro. Nadal siedem sześć Team Dev. Czekamy na to, co się będzie działo. Szkoda, że nie ma chłopców do podawania piłek. No ale też nie krzywdźmy chłopców do podawania piłek oglądaniem takich meczów, tak? Kiedy chłopcy podają piłki, to chociaż mają kogo obserwować. A tutaj zobaczmy, Jacob e, wykonał to podanie. Jest Koza, e, szuka woleja Nexioma. Mamy tego woleja! E, powiedział tej piłce, wypi- wyjdź stąd, piłko, nie chcemy cię oglądać. To po prostu była zła piłka, ona była źle napompowana. Nie na woleje, ona na woleje musi mieć specyficzne ciśnienie, a też mamy specyficzną bramkę i Team Dev strzela kolejną bramkę. Mamy osiem do sześciu, Team Lachu musi nadrabiać.
Dobra, ja zrobię ci płaty, bo tutaj jest ich niewiele. Patryk, szybka analiza po prostu meczów, które są jutro.
Na koniec jeszcze dnia Spider-Man.
Wszystko będzie. Jeszcze raz. Koza dwie dyszki, słuchaj, z tej strony.
Lecimy. Później sobie jakiś film obejrzę.
Teraz jedyne imprezy, jakie są, to te w żłobku z Mikołajem, więc z tego za wiele nie mogę powiedzieć.
O, pyk.
Ale może kiedyś.
Wracamy do Christmas Time tak zwanego. Oczywiście Assassin's Creed, a tu karny.
No nie, no przecież pieniądze. Pieniądze są w grze. Są pieniądze w grze. Ej, czekaj, czekaj, spytaj, poczekaj chwilę.
Drodzy widzowie, rzut karny jest
Jack Grealish?
That penalty is for you.
Ale, ale noga Phil Foden.
czterdzieści złotych na szali. Jeżeli strzeli, wpłaca Zioberro. Jeżeli obroni, wpłaca cały.
Tak z karty. Jakiś gwizdek mogę?
O! Poszło.
Bardzo ładnie.
Declan Rice. Koza Manager.
I troszeczkę bliżej możesz jeszcze.
Widzowie, ostatnio była mniejsza presja, teraz jest większa presja. No zobaczymy, no. Mniej spędzimy tu czasu niż ostatnio, to na pewno.
Declan Rice. Cała koncentracja, praca oddechowa, wszystko poszło.
No i koniec.
Oskamować cię chciał, własny kolega. Ej, ja Ale ten... Jak to nazwać? Jak ktoś jak normalnie wracasz komuś na sto metrów z trasą, to jak to nazwać? Ej, słuchajcie, finał Ligi Mistrzów, chłopie.
Drodzy widzowie, jest podstawowy problem. Ja nie wiem, gdzie poleci piłka, jest naprawdę tyle możliwości, a ze względu na to oto profesjonalne obuwie piłkarskie, one się multi... No, nożnik jest wysoki.
Strzelaj. Ole! Paweł pan nie lubił. Ole, pięknie kurde uderzył. Różnica jest taka, że...
Dawid, ja pamiętam twoje okno wyjęte.
No, może po prostu być problem.
Pamiętasz to okno ostatnio?
Pamiętam.
Nikt nie słyszał.
Dzięki, dzięki za radę, trener. Jak telefon ci dzwoni. No nie! Ale ja zdejmuję okulary. I stoję tyłem. sto dwadzieścia w puli, czy będzie sto sześćdziesiąt?
sto dwadzieścia. A może i sto sześćdziesiąt. Zgadzam się, Mateuszu, to jest napastnik, który wie, jak należy uderzyć z jedenastu metrów.
Skoncentrowany Patryk Lach uderza.
Sudden death.
Nie!
Tak, sudden death.
Ale...
Ale to drugiego też trafi na pewno, on dobry jest, zobacz, te buty wcale się nie poślizgną. Widzowie, ta presja to jest coś, z czym ja sobie nie radzę. Teraz ta bramka wydawała się wielka, a jest mała jak... jak ja na przykład. Chcesz gwizdek?
Tak uderzył. To się wydaje łatwe, nie? Ale teraz jak masz presję, że musisz strzelić grać, to to taka walka.
Komu? Komu się to wydaje łatwe?
Patrz, Mago.
Yo, siemanko, w dzisiejszym vlogmasie, dzisiaj normalny vlogmas, przychodzi Maksiu i oglądamy Fame M M A. Yy, ja wiem, że wczorajszy vlogmas był nudny i nie był dla wszystkich, ale musiałem coś wrzucić. Serio? Yy, lecimy kalendarz. I czekamy na Maksia. Przez to będzie na pewno <laughs> krótszy niż wczorajszy, no ale wczoraj to tak vlogmasa było cztery minuty tak naprawdę, nie? Kalendarz pootwierany z każdej strony. Który dzisiaj jest? Dziewiąty? Dziewiąty, no. Dziewiąty. Ojej. Muszę otworzyć go. Otworzyłem.
Oczywiście jakaś tubka. He... O, krem do rąk to chyba znaczy. Jeżeli tak, to super. Pod światło. Niby tu widzicie, jak się... Hand cream. Poczekajcie. Kamera zepsuta jest. Ej, nie da się w ogóle, nie? Eee... Krem do rąk. Lego też muszę tu posprzątać. Figurka! No way. No i to się ceni, śpiewaczka z... Kurna. O, widzicie teraz. Śpiewaczka z taką... Z czym to jest? Jak się mówi? Ze świeczką chyba. Ale no i to się ceni. Takie figurki mogę by... mogę przyjmować. Okazało się, że Max będzie do nocy. Będziemy w nocy grać po fejmie. I jeszcze będziecie mieli na jutro content do Vlogmasa, więc zostawcie lajka. Yo. A więc ostatni reload, czekamy jeszcze piętnaście minut, ja lecę to szybko montować i oglądamy Fame M M A Adam Security, tak? Twój ulubiony zawodnik?
Tak.
E, y, J D? E, znaczy, znaczy pozdrawiam się.
To, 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 to sto procent.
E, tak.
Gret.
Widzowie, bierzemy Oshi. Ło!
Coś słabo.
Patrz, przygotowane.
O, też coś kupiłem.
Zoba.
Jesteś, no?
Patrz, padziki, zoba.
Uuu. Co,
Masz. Świeczki.
co za? A, no. Chłopie, ja, ja ci przyniosłem te.
<laughs> Choina.
Przyniosłem ci sztuczny.
A tu co jest pa?
To jeszcze.
O, jest pa. Sztuczny śnieg. Sz-, sz-, snow spray.
Sztuczny Sztuczny
Sztuczny śnieg. Sztuczny śnieg. Zobacz, jest Sub-Zero, jest ten. Jak on się nazywał?
Yy, no jak on się nazywał? No, no.
Zaraz. Sko a, Scorpion, no.
Indiana Jones. Indiana.
India... <laughs> Ten. Johnny Depp. Johnny Depp.
Johnny Depp. Chłopie, kupiłem sobie napalonej.
<laughs> Kurde. Zobacz, muzyka gra? Z jakiej to gry? Najlepszej.
Nie wiem, The Last of Us?
Tak jest, Gustafsson.
Ona.
Właśnie to słuchałem. Pa, przy, przyniósł padzika. Połowa nie działa, prawa.
No, nie, może spróbujemy podłączyć i zaktualizować, nie?
<laughs> No, zobaczymy go.
Zobaczymy. A jak nie, to ja nie wiem. Chłopie, pamiętasz? Działał?
No.
Podłączyliśmy, wyłączyliśmy aktualizację i nie działał.
No tak. A tu co jest?
Gra jest grana.
<laughs>
Jaka to?
No znowu ten, jak ten, na urodzinach, tableta.
Nie, to wtedy było z Mariko. Yy, nie.
E, ta. <laughs> Dobra, którego padzika bierzemy?
Który jest nowy? Prawy.
No właśnie, który jest nowy?
Prawy.
Lewy. Nie, czekaj.
A no, le... Nie, lewy chyba, bo ma...
Lewy jest nowy.
Lewy, bo ma też za... bardziej złote chyba niż to.
Nie, a ja, pa ja patrzę na gałki, czy są brudne. A, zjadł. Dobra, odpalamy.
Czekaj, patrz. Możesz sobie tak zrobić. Nie zmywa na spokojnie, patrz.
Ja wiem, bo ja już miałem kiedyś, pamiętasz?
Tak? Pa.
Czekaj, zaraz to zrobimy. O. O, dawaj, no. Hojne.
Tak delikatnie, nie? Nie całą choinkę, nie?
No ta, no dawaj, posłuchaj tam. Pierwszą muzykę, włączyłem pierwszy raz plan listę dzisiaj na Spotify, już jest reklama, super, polecam.
Tak?
<laughs> To jest ten. Eee, ma jest moja jest.
Tak.
<laughs>
To, to jest Subway Surfers.
Ta, zaraz będzie się gonił.
Dobra.
A tu jest ten, Joelinho.
Opa, bombki można tak delikatnie, pa.
No.
O kurde.
O! <laughs>
Nie za bardzo? O tak, bardziej.
Ale fajnie to wygląda, nie?
No.
Muzyka z Wiedźmina.
Jak tu jeszcze tu? Chłopie, za cztery złote.
No Maksiu, no trochę pograłem, no ja nie będę mówił nic, nie? No trochę...
Ile?
Trochę pograłem.
trzynaście godzin.
Przypominam, gra ma trzydzieści. <laughs> Więc z połowy przeszedłem gry.
Chyba git, nie? Czy jeszcze?
Nie no, chyba spoko, nie? Fajny efekt, zobaczcie, o.
Jeszcze można trochę popsikać jak mocniej. No i tak kupiłem dla beki.
Można dać, zobaczcie, o, coś takiego. Tylko sobie wezmę coś.
Chyba jest git. O, da, patrz, nie, nie, patrz, rób tak. A u ciebie to tak nie działa. Czekaj.
Weź potrzymaj.
Oj, musisz sobie wtedy jasność zmieniać, jak pokażę na choinkę, bo jest astyg. O, jak, jak pokazuję? A nie, to nic nie robi, nieważne.
Zobacz, patrz, o.
I zmieniam.
Widać Z T, dobra. Bardziej dwadzieścia siedem, ale okej.
<laughs> Co tu jeszcze? Jeszcze troszkę. O, poczekaj.
O! Sufit!
Na sufit? Co? Co sufit?
<laughs> Sufit.
A, poczekaj. No i G.
No i pięknie, zalazki.
Jakie zarazki? Dobra, wystarczy.
No, ja ci zaraz dam.
A ładnie fajnie.
Moja jest cztery godziny.
Chłopie, co jest? Bez...
No już puste.
No i tak tego nie lubię.
Ale ja ci wiesz co powiem, że faktycznie obrałem teraz cel, jak ty powiedziałeś, że nie kilka gier na raz, bo zapominam przyciski, nie?
No.
Do jednej i drugiej gry.
No. Też tak miałem, chłopie.
Więc lecę z tego. Asasyna.
No.
Dobra giera, już Valhalla kupuję. Zobaczcie, że zebrali już prawie drugi cel.
Uuu, a to dalej trwa przecież, no tak.
No I R L będzie w nocy podobno.
Uuu.
Jezu. Albo ko- Ta, albo Korona, albo I R L.
E, wszystko się nastakuje.
Ogólnie to jest plan, żeby na jutrzejszy vlogmas będzie, dzisiaj będzie krótszy, ale jutro będzie taki bardziej play with me, więc połączymy to z nocy, no jakoś to zrobimy.
O! Piję całe jeszcze.
<laughs> Więc
Ocena, ocenka smaku. Wygląda jak cola.
<laughs> O, ładny jest ten steelbooczek, pokażę, pokażę ci. <laughs> Ładny. No to jak zapamiętał. Ghost. Call of Duty. Nieźle. Płyn do naczyń, bratku.
Coca-Cola z, z, z... Jak to się nazywało?
Nie wiem, jak się nazywało.
Wa, nie Vanish. Ten, jak się nazywa ten taki płyn do mycia?
No może... Lu o, Ludwik.
Ludwik może być.
O, we weźmiemy se tą gierkę, może pogramy w Wreckfestik.
Dobra, no tak to smakuje jak Ludwik zwykły.
Jeszcze zapomniałem dać tytułów tu. Wreckfest, jeszcze jedno coś weźmiemy. Dekady, pyk.
Pyk, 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 co ty wojnę tu robisz?
Wojnę. <laughs> Bratku, wojna.
Bread River.
Coś jeszcze można wziąć? Ja ho- Zaraz wam ten, weźmy nagraj. Poczekajcie, musimy tutaj ładnie posortować. Mamy tą grę, którą odinstalowałem, bo sto giga i nie działa. I bierzemy do kolekcji, żeby było pa. I dwie są po angielsku. Dwie są po angielsku, to jest mały szczegół, ale są. O, jeszcze manuale były, nie? I to jest z tego. GameStop. Kiedy byliśmy ostatnio w GameStopie? Dawno, nie?
No, no dawno.
No więc wszystko jest na swoim miejscu. <laughs> Kolekcja noży. No i leci. Tak. Grajcie, kupcie z Asasyna.